Jakub Moder zachwycił trenera, padają słowa duma i świetny.
Jakub Moder pojawił się w podstawowym składzie Brighton w wyjazdowym meczu przeciwko Liverpoolowi. Reprezentant Polski spędził na murawie 83 minuty i choć jego drużyna przegrała 2-1, to 24-latek pokazał się z bardzo dobrej strony. Po zakończeniu spotkania pochwał w kierunku swojego piłkarza nie szczędził Roberto De Zerbi. Jakub zagrał bardzo dobre spotkanie. Chciałbym także wyróżnić Carlosa Balembę. Jest bardzo młody, a udźwignął ciężar tego meczu. Jestem z nich dumny. Moder jest świetnym zawodnikiem. Wraca do pełni formy po ciężkiej kontuzji i zagrał bardzo dobrze, powiedział trener zespołu z Falmer Stadium. Przypominamy, że pomocnik w ostatnich miesiącach przeżywał prawdziwy koszmar. Tuż po występie w barażu ze Szwecją, po którym biało-czerwoni zapewnili sobie awans na mundial w Katarze, Moder doznał poważnej kontuzji. Na boisku były piłkarz Lecha Poznań wrócił dopiero po długiej i żmudnej rehabilitacji, trwającej ponad półtorej roku. De Zerbi od początku potwierdził jednak, że darzy Polaka dużym zaufaniem. Jeszcze w trakcie jego leczenia regularnie powtarzał, że gdy tylko wróci do zdrowia, to dostanie swoją szansę. Tak też się stało. 24-latek regularnie otrzymywał kolejne szanse od włoskiego szkoleniowca, choć głównie wchodził na murawę z ławki rezerwowych. W niedzielę wybiegł jednak w pierwszym składzie przeciwko Liverpoolowi.
Jak myślicie, czy Moder powinien wybiegać częściej w pierwszym składzie Brighton? Dajcie znać w komentarzu.